Witajcie kochani w nowym filmie na moim kanale. Wiem, że nie nagrywałam przez bardzo długi czas, ale to dlatego, że dużo się u mnie działo. A ogólnie wyprowadziliśmy się z Manem z Queensu, czyli z miasta, na Long Island. Nie wrzuciłam na parking. I mieszkamy teraz na Long Island w domu rodziców Manego, dlatego że myślimy, ciężko nam było dojeżdżać w tą i z powrotem. Ja też zmieniłam pracę, co też jest kolejną nowością. Już nie pracuję w kancelarii prawnej na Brooklynie, teraz pracuję w kancelarii prawnej na Long Island w Garden City i pracuję na pół etatu, tak żebym też na pół etatu mogła robić w nieruchomościach. I pracę zaczęłam tutaj już ponad miesiąc temu, także dzisiaj będziecie mieli dzień ze mną w pracy w kancelarii, więc Wam trochę pokażę, za dużo nie mogę, ale chociaż troszkę. Jest to bardzo duża kancelaria. Wcześniej pracowałam bardziej jako sekretarka paralegal w małej kancelarii, która miała 3 prawników. Ta kancelaria jest bardzo duża, ma różne działy, różne departamenty. Ja pracuję w departamencie finansów i nie pracuję już jako ani sekretarka, ani paralegal, zajmuję się po prostu dokumentami, numerami, wrzucaniem tego w komputer, drukowaniem różnych faktur i tak dalej. Różnymi takimi rzeczami bardziej papierkowymi związanymi z finansami. Ta firma zatrudnia 50 prawników, a ogólnie pracowników jest około 100. Jak na razie jestem bardzo zadowolona, w ogóle zostałam przywitana małym prezencikiem, co było mega cute. Dostałam taką butelkę na wodę z nazwą firmy i dostałam koszulkę również z nazwą firmy. Nie będę mówiła, jaka to jest firma, bo to nie ma za bardzo znaczenia, nawet nie wiem, czy bym mogła. Ale powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, wszyscy są tutaj mega mili, nikt nade mną nie stoi, nie czeka, nie mam jakichś takich crazy deadline'ów jeszcze. Może jeszcze, może wcale tak nie będę miała. W każdym razie dostaję różne dokumenty do włożenia do systemu i po prostu to musi być zrobione dzisiaj, z dzisiejszą datą, ale nikt nade mną nie stoi. Po prostu jest taki luz, większe zaufanie, tak mi się wydaje. Co mi się tutaj bardzo też podoba, to są godziny. Ja jako pracując na pół etatu muszę mieć wyrobione 30 godzin w tygodniu. To tak naprawdę nie ma znaczenia, na którą ja godzinę przyjdę, o której godzinie wyjdę. Zaraz zobaczycie, tam do naszego biura można wejść na odcisk palca albo na kartę. Także ja o której bym chciała godzinie mogę przyjść do biura. Pewnie zazwyczaj w ten sposób pracują bardziej mecenasi, prawnicy, ale Jakbym na przykład miała dużo, jakby się dużo na przykład działo w ciągu dnia, to mogłam tam sobie zostać i siedzieć. Więc ja sobie wymyśliłam taki grafik, że od poniedziałku do środy pracuję od godziny 8 do godziny 17, ponieważ mam pół godziny przerwy na lunch. Mogłam mieć godzinę, ale ja wybrałam krótszą. Wybrałam 30 minut zamiast tego. Pracuję od 8 do 17 przez te 3 dni, a później w czwartek pracuję od 8 do 12:30, wtedy nie mam przerwy na lunch. Wtedy od razu po pracy, w czwartek od razu po pracy tutaj jadę do mojej pracy z agencji nieruchomości, która również znajduje się w tej samej miejscowości i jest to jakieś niecałe chyba 10 minut jazdy. Także ja tam jeżdżę w czwartki po pracy tutaj i od razu w piątek rano. Także zabieram Was ze mną. A i ogólnie ja właśnie planowałam nagrać takiego vloga w czwartek, wtedy kiedy będę tutaj część i część tam, ale po prostu dzisiaj miałam taką wenę, a przez ostatni czas nie miałam w ogóle. Także dzisiaj Wam pokażę biuro tutaj, a agencję nieruchomości w czwartek.
Wjechaliśmy już na piąte piętro i jeszcze nikogo nie ma w pracy, dlatego muszę wejść na odcisk palca. Mogę również przyłożyć kartę. Tutaj, jak widzicie, jest tabliczka z moim imieniem i tu jest mój office, moje biuro, z czego jestem mega zadowolona, bo w poprzedniej kancelarii nie miałam swojego prywatnego biura. To jest mega miłe, pozwala mi się skupić, no i super jest mieć swoje biuro. <laughs> To jest koszyk na przychodzące i wychodzące dokumenty. Jeśli ja mam jakiś dokument dla kogoś, wtedy go tam kładę i mamy w biurze takie osoby, które chodzą po całym biurze i je zanoszą do właściwych osób. Tutaj możecie zauważyć, że mam taki grzejniczek pod biurkiem, a tutaj mam wiatrak, także jakby mi było za gorąco lub za zimno, mogę z tego skorzystać, to jest bardzo miłe. Tak wyglądają korytarze. Ogólnie my mamy biuro na piętrze piątym, ale również mamy część piętra czwartego. Przepraszam od razu za jakość, nagrywam z telefonu. A tutaj jest takie miejsce, gdzie możemy sobie zrobić kawę, herbatę albo nalać sobie wody. Tutaj jest właśnie maszynka do nalewania wody. A tutaj jest maszyna do kawy. Są różne rodzaje kawy. Ta kawa jest taka średnia, szczerze mówiąc. Tutaj mamy jedno z dwóch pomieszczeń lunchowych. Mamy lodówkę, mikrofalę, toster. Jak widzicie, mamy też maszynę z różnymi przekąskami, batonami, napojami. W tym miejscu znajdują się dwa pomieszczenia konferencyjne. To jest taki mniejszy pokój konferencyjny i tutaj jest największy pokój konferencyjny. Mamy również dwa na dole.
No i jeśli chodzi o pracę w kancelarii, to tyle, zjeżdżamy na dół. Teraz zapraszam Was na tak zwany open house.
Cześć kochani, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj jest niedziela i zabieram Was na mój open house, czyli na taki otwarty dom, gdzie ludzie mogą przyjść i popatrzeć na dom. Mam ze sobą tutaj kilka rzeczy i również znaki, które będę musiała gdzieś umiejscowić, także idziemy. Mam jeszcze swoją kawusię. Ok, jestem przed domem. Chciałam Wam pokazać tylko, że to jest taki lockbox i tutaj musimy wpisać kod numeryczny po to, aby dostać kluczyk i żeby móc otworzyć drzwi. Tak jest właśnie bardzo często w domach, w których nikt nie mieszka. Okej, jesteśmy. Wezmę tylko swoją kawusię. Okej, także na open house. Ja mówiła open house, czyli otwarty dom, bo jakoś tak mi się wygodniej mówi. Nie wiem nawet, czy jest jakieś takie określenie w Polsce, jak się pokazuje domy. W każdym razie to wygląda tak, że mam w jakichś godzinach, jest tutaj agent w domu i ludzie mogą przychodzić. I oni się tego dowiadują z takich specjalnych stron, na których są ogłoszenia. Mogą też agenci to dodawać u siebie na social mediach i tak dalej. Także tak się klienci i inni agenci dowiadują i oni wtedy przekazują, agenci przekazują swoim klientom, albo ludzie po prostu jak sami znajdą ogłoszenie, przychodzą do takich otwartych domów. I ja jako agent na przykład dzisiaj tutaj... Jesus Christ. To był przeciąg, <laughs> ja się tak wystraszyłam. Także ja będę dzisiaj prowadziła ten otwarty dom od godziny 12 do 2. Także pierwsza rzecz, którą się robi, jest zapalenie wszystkich świateł. Ok, więc pokażę Wam teraz szybko, co przygotowałam ze sobą. Tutaj przygotowałam różne karteczki. Powiem Wam, co one oznaczają. Także tutaj są informacje na temat domu. Jest to dom dwurodzinny, przedzielony. Tutaj jesteśmy teraz w tej części, gdzie są 3 sypialnie i 2 łazienki. Ta część to jest góra. Tam są 2 sypialnie i jedna łazienka. I jeszcze jest tutaj na dole piwnica, która ma bardzo otwartą przestrzeń. Jest możliwość zrobienia tam kuchni, jest możliwość zrobienia pokoju. Lista po to, aby się wpisywali ludzie, którzy przyjdą bez agentów, także to jest lista dla moich potencjalnych kupców, bo jeśli ktoś przychodzi bez agenta, to mogę im pomóc szukać domu, także mogę być ich agentem. Także to jest bardzo ważne.
I tu jest jeszcze taka informacja na temat uczciwości oraz również kilka przykładów potencjalnych naruszeń dotyczących uczciwości, takich jak odmowa wynajmu najemcy, ponieważ posiada dzieci, odmowa wynajmu osobie będącej ofiarą przemocy domowej, dyskryminacja i tak dalej. Wzięłam głośniczek, także puszczę jakąś chillową muzyczkę i zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. Na razie nikogo nie ma. Także pokażę Wam szybko tutaj ten dom, jak on wygląda. Na razie Wam tylko pokażę, że zostawiłam ten jeden znak tutaj, a drugi postawiłam tam na trawie. Także tak jak się wchodzi, jest salon z kuchnią. Tutaj jest jedna łazienka z wanną. Tutaj jest agent. Tutaj jest taka mała sypialnia z szafą wnękową. W ogóle to jest bardzo popularne w Stanach, że prawie każda sypialnia w domu czy w mieszkaniu ma szafę wnękową. Tutaj jest kilka schodków i mamy kolejną sypialnię większą, również z szafą wnękową. I to by się nazywało master bedroom, dlatego że ta sypialnia jest największa i ma również łazienkę. Możecie zobaczyć, tutaj możecie zamknąć te drzwi i macie sypialnię razem z łazienką kompletnie oddzielnie od reszty mieszkania. I to jest największa sypialnia, szafa wnękowa i dostęp do podwórka. W ogóle wydaje mi się, że ktoś zostawił te drzwi otwarte i one były otwarte, ale okej. Tak wygląda podwórko. Okej. Jeszcze wracając, to wam tylko szybko pokazać, że są schody na dół do mieszkania na dole. Tam jest również wejście od zewnątrz, co wam też zaraz pokażę. Pokażę wam szybko jeszcze piwnicę. Także tutaj jest wejście. O, sorki za ten pisk. A to jest czujnik przeciwpożarowy. Jak baterie są na wyczerpaniu, wtedy tak piszczy. Tutaj są korki, jak widzicie. I łazienka. Także to na przykład mogłoby być zamknięte. Tutaj można było zrobić ścianę. Tutaj może być kuchnia z salonem.
Także tak to wygląda. Spore pomieszczenie. Chodzimy na górę. Także pokażę Wam jeszcze szybko drugie pomieszczenie. Tutaj, jak widzicie, wchodzi się schodami na górę. Pięknie, wysoko. Patrzcie, tam są głośniki zainstalowane w suficie. Także super. Kuchnia, malutka wyspa. Tutaj, tak jak mówiłam Wam wcześniej, jedna łazienka i dwie sypialnie. Całkiem spore są. Dzisiaj mamy brzydką pogodę, pada. I tu jest ta kolejna sypialnia. Też jest nawet spora. Zazwyczaj domy otwarte agenci prowadzą z kimś, albo przychodzi osoba, która doradza w sprawie kredytów. Ja niestety nikogo nie załatwiłam i jestem trochę daleko, bo jestem na Brooklynie, jak Wam już mówiłam. Moja agencja jest na Long Island, także nikt za bardzo nie mógł przyjść. Głównie chodzi o względy bezpieczeństwa. Ale myślę, że będzie ok. Ogólnie to jest brzydka pogoda, ale wiecie, co mi się wydaje, że powinnam zrobić? Powinnam wystawić ten drugi znak gdzieś. Tylko chodzi o to, że tutaj są różne zasady, jeśli chodzi o znaki dotyczące otwartego domu. Nie można wszędzie ich wystawiać. Na przykład na Long Island są to małe miasteczka i to zależy od miasteczek, czy oni się zgadzają na wystawienie takich znaków. Czasami trzeba na przykład, można wystawić znak przed swoim oknem. Tylko w ten sposób, dlatego że na przykład miasto się nie zgadza na to, żeby stały znaki na trawniku. Nawet jeśli to jest twój trawnik, to i tak nie możesz postawić znaku, bo miasto się nie zgadza. Tutaj na Brooklynie można, tylko trzeba znaleźć ziemię, nie można tego postawić na chodniku. Także muszę iść poszukać kawałka trawki i wystawić ten drugi znak, tak żeby ktoś może w końcu przyszedł, bo jak na razie jeszcze nikogo nie ma. A już mamy 12:20. Ok, chciałam tylko powiedzieć, że udało mi się wystawić znak. Poszłam na koniec ulicy i tam był kawałek trawki, także postawiłam tam ten znak. I pokażę Wam, gdzie on dokładnie jest, jak już tutaj skończymy, bo musiałam szybko lecieć. Trochę kropi, Także znak wystawiony. Mam nadzieję, że to kogoś skłoni do przyjścia. Nawet żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda, jak wygląda dom w sąsiedztwie. Może powiedzą jakimś innym osobom. Także zobaczymy. Ja zostawiam tutaj drzwi otwarte, tak żeby ludzie wiedzieli, że to jest tutaj. Mamy te dwa znaki na zewnątrz, także mam nadzieję, że ktoś dzisiaj przyjdzie. Okej, więc to wszystko. Przyszły dzisiaj 3 osoby, bez agentów, także potencjalni klienci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja teraz zamykam, jeszcze Wam pokażę szybko dom z zewnątrz, bo jeszcze Wam nie pokazałam. Okej, właśnie wróciłam, dojechałam do biura, zajęło mi to 45 minut dojechanie tutaj z powrotem. Także odstawię te znaki i tyle, jadę do domu. Właśnie dojechałam do domu i chciałam się z Wami pożegnać. Chciałam tylko powiedzieć, że będzie mi miło, jeśli zostawicie kciuka w górę, zostawicie komentarz, zasubskrybujecie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. I bardzo dziękuję za oglądanie aż do tego momentu. Buźka, pa pa.